Witam Was. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje top 5 ulubionych dinozaurów mięsożernych. Poukładane są dinozaury od miejsca 5 do pierwszego. Miejsce piąte oczywiście najmniej lubię, oczywiście uwielbiam, ale najmniej z tego top 5. No i wiadomo, pierwsze będzie mój ulubiony dinozaur. Chodzi tutaj o dinozaury mięsożerne, chociaż moim ulubionym dinozaurem mięsożernym jest też mój ulubiony dinozaur ogólnie. I na miejscu piątym Utahraptor. Największy dromeozaur znaleziony w stanie Utah w Ameryce Północnej. No i cóż, co mi się bardzo w nim podoba? Może to, że gdy byłem młodszy i zacząłem się interesować, w sensie ja się cały czas interesowałem dinozaurami, prawie od... Wybaczcie, musiałem kichnąć. Od praktycznie drugiego roku życia, może pierwszego, tylko że nie do końca rozumiałem, o co chodzi, a od drugiego już zacząłem nazwy kojarzyć. Tam od trzeciego roku życia, bo ja chyba od 3 lat umiałem mówić, ale mniejsza o to. To jak się zacząłem być tak bardziej na bieżąco z odkryciami naukowymi, to właśnie wybrałem Utahraptora. Podobało mi się jego upierzenie, to, że jest taką maszyną do zabijania, jak to opisują go niektóre książki, bądź że po prostu jak polował na Gastonie na przykład, wybaczcie. Więc bardzo mi się to w nim podobało. No i oczywiście ten pazur u stopy, jak u każdego potocznie raptora, oczywiście dromeozaura. Bardzo mi się to spodobało, że też kiedyś był to mój ulubiony dinozaur, to daję go tutaj na tą listę, więc lecimy dalej. Na miejscu czwartym Saurophaganax. Trzeci, prawdopodobnie tak mi się chyba wydaje, trzeci największy drapieżnik Ameryki Północnej. Chyba że, nie wiem, bo ja słyszałem, że Saurophaganax jest największy też z okresu Jury, a czasem słyszę, że Torwozaur, więc ja sam nie wiem, ale ja preferuję Saurophaganaxa i tak, co mogę o nim opowiedzieć? No, jest to jeden, wiadomo, czwarty mój ulubiony dinozaur. Akurat dinozaura poznałem dosyć niedawno, jak jeszcze bardziej zacząłem się interesować tymi dinozaurami i akurat bardzo mi się spodobał to, że był takim właśnie największym dinozaurem Jury, ale mimo to nie polował na największe dinozaury roślinożerne Jury, czyli zauropody, takie jak Diplodok, Brachiozaur, Brontozaur bądź Apatozaur czy Barozaur.
Czy może Amphicelias, oczywiście był prawdopodobnie silniejszy od Allozaura w pojedynkę. Chyba że allozaury żyły w stadzie tak przez całe życie. Chociaż ja bardziej preferuję, że allozaury łączyły się w grupy tylko wtedy, kiedy polowały na zauropody. No i co o nim dalej powiedzieć? No dla mnie przekozak. Bardzo mi się go podoba. Co ciekawe, jest bardzo mało, no akurat teraz już ich jest więcej, ale bardzo mało grafik jest przedstawiającego Saurophaganaxa. Większość to są jakieś szkielety bądź figurki z firmy Collecta czy innych. Więc to jest moje miejsce czwarte. Lecimy miejsce trzecie. Na miejscu trzecim Gorgozaur. Cóż, dlaczego umieściłem go na miejscu trzecim? Wydaje mi się, że był to mój ulubiony tyranozaur od chyba zawsze, odkąd poznałem tą rodzinę bardziej oprócz T-Rexa. Podobał mi się jego występ w Marszu Dinozaurów. Polecam swoją drogą film. <clears throat> I cóż, jeszcze jak właśnie wtedy, co moim ulubionym dinozaurem był Utahraptor, to zaraz drugim był po nim Gorgozaur, ponieważ jakby to powiedzieć, jak ja bawiłem się moimi figurkami i miałem sporo figurek T-Rexów, to uznałem, że jeden największy to był Tyranozaur, drugiego nie używałem, bo mi się nie podobał, drugiego największego i miałem trzy jeszcze takie średnie, to uznałem Gorgozaur, Daspletozaur i Albertozaur. Tak sobie uznałem i Gorgozaur to był zawsze mój ulubiony. Wyobrażałem sobie polowania na parazaurolofy, gdzie się bawiłem. On gryzie parazaurolofa w szyję i trochę się z nim targa, nagle go tak przewala. Tak się bawiłem i dlatego bardzo mi się spodobał ten dinozaur. Poza tym zawsze jego akurat sobie wyobrażałem z opierzeniem. Jak było naprawdę, no to nie wiem. Na pewno kiedy będzie odcinek o Gorgozaurze, to poruszę ten temat trochę bardziej. No i taka była głównie z nim historia. Zawsze jak Gorgozaur, to mi się kojarzyło, nie wiem dlaczego, z warczeniem. Może dlatego, że w filmie Marsz Dinozaurów on tak trochę warczał. Więc miejsce drugie to Suchomimus. Oj, Suchomim. Do tej pory mój ulubiony spinozaur. Jak widzicie, no drugie miejsce, no to... I teraz dlaczego?
Około rok temu był to mój jeszcze ulubiony dinozaur, ponieważ nie chciałem, żeby... Nie wiedziałem, jakiego wybrać i akurat Suchomim mi się tak spodobał, bo też zawsze jak ktoś, to wtedy przynajmniej w środowisku, co ja w ogóle mówię, ludzie, którzy mnie otaczali, zawsze woleli Baryonyxa, bo po prostu tylko jego znali. A ja zawsze wolałem Suchomima, dla mnie zawsze wydawał się silniejszy, ciekawszy i no tak się stał moim ulubionym dinozaurem wtedy. No co by tu dalej o nim dopowiedzieć? No żył w Afryce, też raczej nie był takim raczej rybożercą, mógł nurkować i pływać, aczkolwiek nie jest to bodajże potwierdzone. Ja go sobie wyobrażam, że wchodził, jakby miał wchodzić, pływać lekko, to by wchodził najgłębiej pod wodę taką jemu po łapy, aczkolwiek żeby mógł się cały zanurzyć. No i co? No nie miał zbytnio przeciwników w swoim środowisku oprócz Sarkozucha, czyli moim zdaniem drugiego największego krokodylomorfa w okresie kredy i w ogóle, który był tak naprawdę podobnych rozmiarów co on, nie licząc wysokości. No i jeśli poza dinozaurami, poza rybami mógł polować na uranozaury bądź nigerzaury. I co tu dalej mówić? No, bardzo mi się podoba. Mój ulubiony spinozaur, już to mówię drugi raz. I lecimy do mojego ulubionego dinozaura. No i co? Miejsce numer 1, czyli mój ulubiony dinozaur. Konkawenator. Spytacie się dlaczego? No cóż. Dinozaura poznałem w 2019, wtedy kiedy moim ulubionym dinozaurem był Utahraptor, oglądając pewnego youtubera, unboxing figurek ze strony Figurki Świata, dinozaurów. On już niestety ma kanał, aczkolwiek nie ma tam żadnego filmiku. Nazywa się Welles Production. Jak coś, to zapraszam, chociaż no tam nic nie ma. Wcześniej nazywał się Rexor 999. I co tu dalej mówić? Tam otwierał tą paczkę i tam właśnie pojawił się Konkawenator i miał o tym dinozaurze bardzo dobre zdanie. I na początku myślałem, że to jest jakiś spinozaur przez właśnie ten garb, przez to, że też wtedy znałem Ichthyovenatora jako jednego z moich ulubionych spinozaurów, bądź po prostu albo Irritatora, i Concavenator, Ichthyovenator, no to trochę mi się kojarzyły, aczkolwiek byłem bardzo w błędzie. Na szczęście dowiedziałem się, że był to Carcharontozauroid, bądź no Carcharontozauroidem był. No i cóż, ostatnio tak go polubiłem, mi się wszystko w nim podoba, no. Żył na terenie Europy, w Hiszpanii, no jest o nim odcinek, możecie się o nim dowiedzieć. Po prostu mój ulubiony dinozaur. No i co, no nie będę jakoś się na nim rozpowiadał, bo jest o nim odcinek na kanale, więc dziękuję za oglądanie. Następny odcinek może się pojawić jutro, nie obiecuję, bądź pojutrze. No i to będzie znowu o jakimś dinozaurze mięsożernym, tak jak się umawialiśmy, aczkolwiek nie mówiłem o tych top 5. I po tym znowu, po tych trzech odcinkach, które znowu będą, że mięsożerny, roślinożerny i coś innego, już nawet wiem, co to będzie, no to będzie top 5 moich ulubionych dinozaurów roślinożernych. I tak pójdziemy potem do pterozaurów, gadów morskich i może na przykład zwierzętach z na przykład, nie wiem, dicynodontów i bądź jakiś, no nie wiem, pseudozuchów, przepraszam, synapsydów, no i aż w końcu będą ssaki i jeszcze zrobię osobną listę z trąbowcami, bo jest to moja ulubiona grupa ssaków z Kenozoiku, więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!